Kiedy Aurélien Tchouaméni trafił do Realu Madryt za kwotę rzędu stu milionów euro, świat futbolu widział w nim tylko kolejną supergwiazdę. Co jednak dzieje się, gdy stadion milknie, a kamery zostają wyłączone? Za sukcesem kryje się życie pełne spokoju, struktury i świadomych decyzji. Żadnych ekscesów, żadnego hałasu, lecz nowoczesna willa w Madrycie, która odzwierciedla właśnie tę wewnętrzną równowagę. Jak młodemu piłkarzowi udaje się twardo stąpać po ziemi w największym klubie świata? Odpowiedź zaczyna się właśnie tutaj. Droga Aureliena Tchouaméniego zaczęła się na długo przed blaskiem reflektorów Realu Madryt. W dwa tysiące jedenastym roku wstąpił do Akademii Młodzieżowej Girondins Bordeaux, wcześniej grając w małych lokalnych klubach takich jak S J Dartigues. Już wcześnie zauważono, że jego postępy nie były dziełem przypadku. Kluczową rolę odegrała rodzina, w szczególności ojciec Fernand, były piłkarz, który później pracował jako farmaceuta i kładł duży nacisk na dyscyplinę oraz edukację. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku Tchouaméni ostatecznie zadebiutował w barwach Bordeaux w Lidze Europy. Zaledwie kilka tygodni później strzelił swojego pierwszego gola w seniorskiej piłce. W ciągu półtora sezonu zaliczył trzydzieści siedem występów, udowadniając, że jest fizycznie i mentalnie gotowy na większą scenę. Czy jednak Bordeaux było celem samym w sobie, czy tylko początkiem znacznie większego planu? W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku nastąpił kolejny decydujący krok. A S Monaco zainwestowało około dwudziestu milionów euro, aby zakontraktować Aureliena Tchouaméniego. Dla wielu było to ryzyko, dla Monaco jednak decyzja strategiczna, która miała się szybko opłacić. Tuż po przyjściu Tchouaméni przebił się do linii pomocy i w bardzo krótkim czasie stał się filarem zespołu. W dziewięćdziesięciu pięciu oficjalnych meczach strzelił osiem goli i imponował przede wszystkim regularnością, inteligencją boiskową oraz warunkami fizycznymi. Stał się jednym z najbardziej kompletnych pomocników Ligue jeden i wywarł znaczący wpływ na grę Monaco. W sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim otrzymał ostatecznie wyróżnienie dla najlepszego młodego zawodnika ligi. Jego występy nie umknęły uwadze na arenie międzynarodowej i zaowocowały pierwszym powołaniem do reprezentacji Francji. Czy ten przełom był już szczytem możliwości, czy dopiero przygotowaniem do wielkiego skoku? pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadszedł moment, który zmienił nie tylko jego świat sportowy, ale i finansowy.
Real Madryt pozyskał Aureliena Tchouaméniego za kwotę odstępnego wynoszącą około osiemdziesiąt milionów euro, która dzięki bonusom mogła wzrosnąć do stu milionów. Jeden z najdroższych transferów pomocnika w Europie stał się faktem. Sześcioletni kontrakt obowiązujący do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku natychmiast wykatapultował go do najwyższej klasy płacowej w kadrze. Obecnie Tchouaméni zarabia około dwanaście i pół miliona euro rocznie, czyli około dwieście czterdzieści tysięcy euro tygodniowo, nie licząc premii za wyniki, bonusów za Ligę Mistrzów i zachęt sezonowych. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku jego wartość rynkowa wciąż oscyluje wokół siedemdziesięciu pięciu milionów euro, co podkreśla jego znaczenie w drużynie. Z Realem Madryt wygrał już La Liga oraz Ligę Mistrzów. Zagrał na Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego i strzelił tam decydującą bramkę. Jak jednak ten sukces wpływa na jego życie poza boiskiem? Po podpisaniu kontraktu z Realem Madryt latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Aurélien Tchouaméni podjął świadomą decyzję dotyczącą życia poza boiskiem. Wybrał La Moraleja, jedną z najbardziej ekskluzywnych, a zarazem najspokojniejszych dzielnic mieszkaniowych Madrytu. Jego willa znajduje się na działce o powierzchni około trzech tysięcy dwustu metrów kwadratowych, otoczonej wysokimi żywopłotami, cichymi uliczkami i atmosferą, która konsekwentnie stawia na prywatność. Już przy wejściu na teren posiadłości staje się jasne, że nie stworzono tu miejsca na pokaz, lecz przestrzeń do regeneracji, koncentracji i stabilizacji. Brama wjazdowa otwiera się na prosty kamienny podjazd, obsadzony zadbanymi krzewami i dyskretnym oświetleniem ogrodowym. Ogród otacza cały dom i prowadzi bezpośrednio do przylegającego pola golfowego. To luksus rzadko spotykany nawet w La Moraleja. W części zewnętrznej znajduje się jacuzzi wpuszczone w drewniany taras oraz miejsce na planowany basen wewnętrzny. Tchouaméni korzysta z tej strefy szczególnie w dni regeneracyjne po intensywnych meczach, aby odnaleźć spokój. Jak ta klarowna linia jest kontynuowana we wnętrzu willi? We wnętrzu willi konsekwentnie utrzymana jest spokojna, przemyślana linia. W domu dominują przestronne, otwarte pomieszczenia, zaprojektowane w neutralnych kolorach z elementami ciepłego drewna, białymi ścianami i oknami w czarnych ramiach. Przeszklone powierzchnie od podłogi do sufitu wpuszczają mnóstwo światła dziennego i tworzą więź między wnętrzem a ogrodem. Główny salon sprawia wrażenie obszernego, ale nigdy chłodnego. Duża sofa, niski stolik kawowy z kamienia naturalnego i minimalistyczny kominek stanowią centrum pokoju, nie przytłaczając go.
Strefa dzienna płynnie przechodzi w jadalnię i nadaje się zarówno na spokojne wieczory, jak i spotkania z rodziną czy kolegami z drużyny. Obok znajduje się oddzielna, bardziej formalna jadalnia na specjalne okazje. Kuchnia należy do najbardziej funkcjonalnych części domu. Wysokiej klasy sprzęty, centralna wyspa i mnóstwo miejsca do przechowywania czynią ją praktyczną i zarazem elegancką, nie będąc przy tym ekstrawagancką. Spokojne dni, tutaj zaczyna się jego poranek, od szybkiego śniadania i chwili ciszy przed treningiem. Łącznie dom posiada pięć sypialni i pięć łazienek, wszystkie zaprojektowane z myślą o prywatności. Główna sypialnia z widokiem na ogród oferuje garderobę oraz nowoczesną łazienkę z podwójną umywalką i dużym prysznicem z deszczownicą. Do tego dochodzą prywatne kino domowe, siłownia, sala do masażu oraz symulator gry w golfa. Zautomatyzowany system domowy steruje oświetleniem, temperaturą i bezpieczeństwem. Jednak ta oaza spokoju to tylko część jego uporządkowanego życia. Jak jego wartości odzwierciedlają się w pojazdach, którymi jeździ na co dzień? Również w jego garażu widać tę samą klarowną postawę, która cechuje całe jego życie. Na co dzień i na dojazdy do ośrodka treningowego Tchouaméni najczęściej wybiera B M W i X xDrive trzydzieści, srebrnego elektrycznego suwa, którego zawodnicy Realu Madryt otrzymali w tym sezonie. Dzięki mocy około trzystu trzynastu koni myćni, napędowi na cztery koła i przyspieszeniu od zera do stu kilometrów na godzinę w pięć przecinek sześć dziesiątych sekundy, pojazd ten łączy osiągi ze spokojem. Cichy, wydajny i dyskretny. Idealnie pasuje do jego rytmu dnia. Kolega z drużyny zażartował kiedyś, że ten samochód jest jak on sam. Szybki, gdy trzeba i spokojny, kiedy nadejdzie czas. Do odprężających przejażdżek po mieście używa Volkswagena I D pięć G T X. Ciemnoniebieski S U V typu coupé o mocy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni myćni ma powściągliwy design i nadaje się do załatwiania spraw lub spotkań z przyjaciółmi. Tylko na specjalne okazje sięga po Lamborghini Urus. Z mocą sześciuset pięćdziesięciu koni myćni jest to najpotężniejszy pojazd w jego kolekcji. Ale i tutaj nie chodzi o pokaz, lecz o świadome chwile. Co jednak skłania go do dzielenia się swoim sukcesem poza własnym życiem? Poza piłką nożną i sukcesem materialnym, jego wzrok coraz częściej kieruje się ku odpowiedzialności. Od czasu założenia Prosperity Foundation w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Tchouaméni angażuje się w projekty edukacyjne i sportowe, przede wszystkim z myślą o swoich korzeniach w Kamerunie.
Fundacja działa zarówno w Kamerunie, jak i we Francji, docierając już do setek dzieci i młodzieży. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Sagal zakończono jeden z najważniejszych dotychczasowych projektów. Małe centrum sportowe przy Mango Children's Home, które służy około stu pięćdziesięciu dzieciom z sierocińca i okolicznych wiosek. Podczas swojej wizyty grał z dziećmi, rozmawiał z nauczycielami i wspierał podstawowe programy edukacyjne. Ponadto zobowiązał się do fundowania stypendiów oraz budowy kolejnych ogólnodostępnych placów zabaw i boisk treningowych. Również we Francji daje przykład, między innymi otwierając stadion w pobliżu Bordeaux, tam gdzie zaczęła się jego własna kariera. Dla niego działalność charytatywna nie jest krótkotrwałym symbolem, lecz długofalową obietnicą. Jak jednak wygląda zwykła codzienność kogoś, kto tak konsekwentnie szuka równowagi między sportem wyczynowym a odpowiedzialnością? Z dala od hałasu Bernabéu jego codzienność przebiega według jasnej, spokojnej struktury. Tchouaméni uchodzi za introwertyka. Jest skoncentrowany i konsekwentnie unika życia nocnego. Jego dni zaczynają się zazwyczaj od regeneracji i treningu, po których następuje spokojne śniadanie i krótka jazda do centrum treningowego. Wieczory spędza świadomie w odosobnieniu. Ogląda mecze, czyta, okazjonalnie gra w gry wideo lub spaceruje z psem po okolicy. Golf stał się dla niego ważną odskocznią, sportem, który wymaga koncentracji i pomaga mu psychicznie się wyłączyć. W spokojniejsze dni sięga po pędzel oraz płótno i maluje proste krajobrazy. To hobby z letniej przerwy, które daje mu spokój. Rodzina pozostaje stałą kotwicą. Utrzymuje bliski kontakt z bliskimi we Francji i Kamerunie, wykorzystując każdą okazję do odwiedzin. Jego krąg znajomych w Madrycie jest mały, ale stabilny. Wspólne podróże prowadzą w ciche miejsca, z dala od opinii publicznej i mediów społecznościowych. Żadnych skandali, żadnych rozpraszaczy. Tylko struktura, równowaga i autentyczna bliskość. Jak to wszystko składa się w spójną całość? Historia Aureliena Tchouaméniego nie jest opowieścią o rozgłosie czy przepychu, lecz o dyscyplinie, jasności i świadomych wyborach. Jego willa w Madrycie nie jest symbolem obnoszenia się bogactwem, lecz miejscem, które pozwala mu zachować równowagę pod presją Realu Madryt. Właśnie ten spokój stanowi fundament jego osiągnięć na najwyższym poziomie. Jeśli spodobało Ci się to spojrzenie za kulisy, wesprzyj wideo lajkiem i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnej historii ukrytej za grą.